Manuel del Kiro. Moje miasto Ateny. Przerażało to miasto. Przytłaczało swą wielkością mnie, przybysza z małej mieściny, gdzie atrakcją były sobotnie dyskoteki lub tanie wino pite w parku na ławce, rozłożone w dolinie między czterema górami, z zatoką Sarońską, z Akropolem, niczym koroną zdobiącą głowę Ateny oraz moim ukochanym Likavitosem, gdzie wspinaliśmy się nocą, by popatrzeć z góry na miasto i zatonąć w zachwycie nad jego urodą. Ile dróg przemierzyłem, nie wiedząc dokąd prowadzą nogi. Nigdy nie liczyłem, ile tęsknot wypłakałem z bezsilnej złości, studząc emocje zimnym piwem w przydrożnym małym kafenijo Ateny. Były mi matką i macochą jednocześnie, srogim nauczycielem karcącym za przewinienie oraz wyrachowaną kochanką tulącą do siebie chłopca, który dobrze wie, że za chwilę go porzuci. Miasto, które serce moje skradło, pozostawiając rany niegojące się do dziś. Moje miasto Ateny z żółtymi trolejbusami, ciasnymi uliczkami, straganiarzami, przekrzykującymi się nawzajem. Miasto, które nie śpi, które się kocha lub nienawidzi. Żadnych półśrodków. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.